Punkt. Kolejny punkt. Informacja z działalności międzysesyjnej Burmistrza Miasta Koła. Informację przedstawi pan burmistrz Krzysztof Witkowski.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, drodzy goście. Prowadzono na bieżąco rejestrację zamówień publicznych o wartości do 130 tysięcy. <clears throat> Podpisano z wykonawcą umowę na budowę trzech ulic, ulicy Krętej, Jaśminowej i Różanej. Wartość podpisanej umowy to 4 640 544 zł. Przypomnę, że są to środki z dofinansowania, w większości są to środki z dofinansowania z programu rządowego Polski Ład. Wykonawcą jest firma MK Stella. We wszczętym postępowaniu w trybie przetargu nieograniczonego dotyczącego odbioru i zagospodarowania odpadów komunalnych termin składania ofert upływa w dniu 28 października. W tym postępowaniu czekamy na oferty. We wszczętym postępowaniu <clears throat> na dwa zadania budowlane, to jest przebudowa nawierzchni alei w Parku Moniuszki i budowa miejsc postojowych przy ulicy Chrobrego, wpłynęły dwie oferty i w tej chwili trwa wyłonienie wykonawcy w tym postępowaniu przetargowym. Dodam, Szanowni Państwo, że obydwie te oferty mieszczą się w posiadanych i zabezpieczonych w budżecie miasta środkach. Również wpłynęły oferty w postępowaniu przetargowym na wykonanie dokumentacji projektowych na ulicę Zakładową, Reymonta, Miłosną, Wiśniową, Morelową, Czereśniową i Kazimierza Wielkiego. I to postępowanie przetargowe jest również w trakcie wyłaniania wykonawcy. Jeśli chodzi o informacje z Wydziału Spraw Obywatelskich, od 16 marca tego roku nadano 455 numerów PESEL obywatelom Ukrainy, w tym 206 dla osób do 18 roku życia. <clears throat> Od tego czasu założono 197 profili zaufanych. W okresie sprawozdawczym założono tych profili 4, przepraszam. Jeśli chodzi o liczbę dzieci z Ukrainy uczęszczających do naszych szkół podstawowych, to jest to 83 dzieci. 20 dzieci uczęszcza do przedszkoli i oddziałów przedszkolnych i 4 dzieci do żłobka miejskiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za przedstawienie.